Gdy widzę grubą książkę historyczną, tak zwaną cegłę, no to zawsze się zastanawiam, czy to jest kolejny tom, który <clears throat> na półce będzie zbierał kurz, czy posłuży do podpierania szafy, bo nie będę w stanie go przeczytać, czy będzie to coś, co mnie rzeczywiście zainteresuje. No i do tej trzeciej kategorii należy cegła, bo rzeczywiście jest to bardzo duża książka, napisana przez Adama Leszczyńskiego, historyka, Ludowa historia Polski. To jest historia wyzysku i oporu, mitologia panowania, takie są podtytuły tej publikacji. <clears throat> Rzeczywiście jest to historia bardzo przekrojowa, całe dzieje Polski opisane z perspektywy ludowej, społecznej, w nurcie właśnie ludowej historii Polski. Rozpoczyna się od przedstawienia legend, koncepcji powstania państwa polskiego, jak te legendy wiązały się z ustrojem, który dzielił ludzi na obywateli, no, czyli tą uprzywilejowaną szlachtę i całą resztę, czy sięgnięcie do legend biblijnych, skąd pochodzą chłopi na przykład, jak również koncepcje historyków osiemnasto-dziewiętnastowiecznych o rzekomym podboju ziem Polski przez Sarmatów, czyli wojowników, którzy przybyli jako klasa uprzywilejowana i stąd stali się przodkami późniejszej szlachty, mieli legitymizację do panowania nad całą resztą ludności. Zresztą no, bardzo podobne do bzdur, które się słyszy obecnie o Imperium Wielkiej Lechii, jakichś właśnie Sarmatach, Wandalach, którzy rzekomo tutaj właśnie są potomkami wielkiej polskiej cywilizacji od tysięcy lat istniejących na, na tych ziemiach. Więc no, te bzdury powracają w niektórych parahistorycznych publikacjach po dziś dzień. Najdłuższa część książki dotyczy oczywiście rodzenia się ustroju feudalnego, jak chłopi, którzy jeszcze w czternastym, piętnastym wieku mogli być zamożnymi gospodarzami, mieć pewne swobody, zostali w wyniku szlacheckich przywilejów przypisani do ziemi, obłożeni pańszczyzną, dodatkowymi obciążeniami finansowymi.
To nie jest oczywiście historia pełna. Sam Leszczyński pisze, że skupiał się na tych wydarzeniach, na tych procesach, które były najbardziej istotne dla ludu. To jest i tak, i tak ponad pięćset trzydzieści stron, więc gdyby tutaj każdy z tych przywilejów i każdy z procesów dokładnie opisywać, no to nie starczyłoby kilku takich grubych tomów. Z mojej perspektywy najciekawsze jest jednak to, co zostało opisane w drugiej części książki, czyli jak system feudalny, system pańszczyzny doprowadził do upadku Rzeczpospolitej i że w zasadzie zabory, rozbiory nie były dla chłopów specjalnie odczuwalne, wręcz przeciwnie, administracja zaborcza była dla większości społeczeństwa lepsza niż wcześniejsza samowola szlachecka, sądy podporządkowane szlachcie, ideo, idee oświecenia no, ze względu na koncepcję państwa podporządkowały między innymi sądzenie chłopów sądom państwowym, rozszerzyły administrację i tak dalej, co było po części dla objętych pańszczyzną chłopów bardzo korzystne. Leszczyński rozprawia się z tezą, jakoby w Polsce nie było wielkiego oporu i nie było dużego sprzeciwu chłopów wobec pańszczyzny, która rzekomo miała formę lżejszą niż na przykład na zachodzie Europy. Otóż opór ten istniał, nie było wprawdzie takich wydarzeń jak wojna chłopska w Niemczech czy wojna chłopska w Szwajcarii, ale wiele mniejszych buntów rzeczywiście rozgrywało się na przestrzeni wieków, jak również bardziej rozproszony opór przeciwko magnatom, szlachcie, zarządcom majątków został opisany tutaj, różne jego formy, wcześniej nielegalne, półlegalne, później różnego rodzaju supliki, czyli zwracanie się do sądów, walka w sądach, często opisana bardzo fragmentarycznie, ponieważ pozostały tylko poszczególne dokumenty, nie znamy do końca tych historii, jak one się kończyły. Bardzo istotnym elementem książki jest również rozdział o tym, jak budził się proletariat. Już w osiemnastym wieku pierwsze manufaktury, które powstawały bardzo nieefektywne, opierające się na zatrudnianiu tak zwanych ludzi wolnych, czyli między innymi włóczęgów, ale również sprowadzaniu z zachodniej Europy wykwalifikowanych pracowników. I tutaj pierwsze strajki jeszcze w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku na ziemiach polskich, jak to się rozgrywało, jak przychodziło zorganizowanie tego proletariatu, co doprowadziło później do, do strajków buntu łódzkiego w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim i całkiem nieźle opisanej w tej ludowej historii Polski rewolucji roku tysiąc dziewięćset piątego, rewolucji, która dotknęła zarówno proletariatu, dając mu poczucie bycia podmiotem, a, a nie tylko przedmiotem, jak również bunty chłopskie, w, zwłaszcza wśród robotników rolnych, rodzenie się nowoczesnych nurtów politycznych, takich jak mm, oczywiście ruch ludowy, który jest kluczowy dla, dla tej historii chłopskiej, ruch narodowy, który próbował manipulować, wykorzystując antysemityzm, wykorzystując uprzedzenia narodowe i, i skłaniać chłopów do właśnie podporządkowania tym demagogom narodowym, co zresztą w dużej mierze się udało. I również ruch socjalistyczny dominujący w miastach wśród proletariatu. Książka Leszczyńskiego jest również istotna ze względu na to, że podkreśla rolę ludności żydowskiej w tej ludowej historii Polski, która była no, bardzo złożona. Te stosunki między Żydami a chłopami były zawsze bardzo trudne, między innymi dlatego, że ludność żydowską ograniczono do zawodów handlowych. Żydzi między innymi byli ajentami karczm znajdujących się we wsiach, handlowcami. W związku z tym ciągle mnożyły się oskarżenia o to, że właśnie to oni wyzyskują chłopów, a nie szlachta, nie wielcy właściciele ziemscy, czyli odwracanie uwagi od głównych procesów społecznych. Ta historia jest kontynuowana do dwudziestolecia międzywojennego. Niepodległa Polska, która w teorii przyznała i chłopom, i przyznała klasie robotniczej pewne prawa, nawet na papierze brzmiące postępowo, ale de facto nigdy nie zrealizowała ani do końca reformy rolnej, ani praw o ośmiogodzinnym dniu pracy, czy chociażby prawie do urlopu dla pracowników, co jest bardzo trafnie opisane w tej książce. Historia kończy się na historii P R L u, gdzie w Polsce Ludowej Leszczyński też zauważa z jednej strony wielki awans społeczny, który nastąpił po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, głównie dzięki edukacji, dzięki reformie rolnej, która została wreszcie przeprowadzona po manifestie P K W N, ale też postrzega pewne elementy zastałej rzeczywistości, dominacji nad ludnością wiejską, nad ludnością robotniczą i, i grupę dyrektorów, grupę administratorów narzuconych przez partię. Co istotne, pisze na przykład o strajkach, które odbywały się po drugiej wojnie światowej przeciwko powrotowi prywatnych właścicieli do mniejszych zakładów, jak również narzucaniu robotnikom wybranych przez partię dyrektorów w momencie, kiedy początkowo oferowano im samorząd pracowniczy. Historia kończy się na roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym i tak zwanej rewolucji Solidarności. Autor szerzej nie rozpisuje się na temat tych wydarzeń, one są tutaj dosyć słabo przedstawione w książce, to jest już końcówka, więc widać, że, że no trochę trzeba było ścieśniać ten materiał. Natomiast też pewne procesy, odsyłając między innymi do znakomitej książki Davida Osta Klęska Solidarności, zauważył. I też zauważa trwanie niektórych uprzedzeń wobec chłopów, wobec ludzi pracy, również w obecnej kapitalistycznej Polsce, gdzie no, określenie cham jest dalej określeniem pejoratywnym, które kiedyś było powszechnie używane na określanie chłopów i, i dalej istnieje paternalistyczny stosunek tak zwanych pracodawców, którzy uważają, że dając zatrudnionym pracę, mogą decydować o, o ich losie, o ich życiu, ponieważ są no, niejako takimi ojcami swoich pracowników, czyli koncepcja dziewiętnastowiecznego paternalizmu, takiego rodem z właśnie rodzącego się kapitalizmu w Łodzi, Warszawie i innych centrach Królestwa Polskiego. Bardzo ważny jest też znajdujący się na końcu esej o metodzie, jak pisać ludową historię Polski. Ja go nie będę szerzej przytaczać. Myślę, że warto go przeczytać ze względu na to, że autor tutaj tłumaczy, iż historia nie powinna opierać się na analizie dat i jedynie wydarzeń i dokumentów, ale również interpretowaniu pewnych procesów całościowej ludowej historii. Historia społeczeństwa bowiem nie jest to opis działań królów, władców, generałów i wojen, ale przede wszystkim większości ludności, która borykała się na, na, w okresie wielu wieków z różnymi procesami, z wyzyskiem, stosowała różne formy oporu i właśnie o tym jest ta książka. Też polecam ze względu na bardzo przystępny język. To nie jest publikacja typowo naukowa, nudna, pisana rozwlekłym językiem z licznymi niepotrzebnymi przypisami, tylko przygotowana w ten sposób, aby przeciętny czytelnik, nawet wcześniej niezainteresowany historią ludową, był w stanie ją przeczytać. Tak więc polecam Adama Leszczyńskiego, Ludowa historia Polski. Moim zdaniem jedna z ważniejszych książek historycznych ostatniego okresu.